Jest pierwszego listopada dwa tysiące jedenastego roku i największe stacje telewizyjne świata patrzą na Warszawę. Ląduje tam samolot polskich linii lotniczych lecący z Nowego Jorku, który ma uszkodzony system hydrauliczny, przez co nie ma wysuniętego podwozia. Pasażerowie piszą pożegnalne wiadomości do swoich bliskich i chcą odejść szybko i bezboleśnie. Tak wtedy myśleli. O czternastej trzydzieści osiem samolot ląduje na kadłubie i silnikach. Widać iskry, które wychodzą z lądującego samolotu. Rozpoczyna się natychmiastowa akcja ewakuacyjna. Ludzie uciekają, bojąc się wybuchu. Rozpoczyna się również akcja gaśnicza samolotu. Kapitan Tadeusz Wrona wylądował perfekcyjnie. To jest również zasługa tego, że po prostu jest pilotem również szybowców. Media międzynarodowe mówią wprost, to jest cud w Warszawie, polskie Hudson, polski Sali. Uratował dwieście trzydzieści jeden osób. Mogło to się skończyć tragicznie. Dziś również wiemy, że oprócz awarii systemu hydraulicznego był również wyłączony bezpiecznik zastępczego systemu wypuszczania podwozia i to podwozie jednak dało się wypuścić, ale na tamten moment takiej wiedzy nie było, nie jest to wina kapitana i tak, pomimo tego, że była taka opcja, tego nie zrobiono, to lądowanie jest ogromnym sukcesem i niesamowitym czymś.